Kupiłem sztycę Suntour NCX. Po pewnym czasie złapała luzy. Myślałem, że to kwestia naciągu sprężyny, ale okazało się, że ta część zaczęła wychodzić. Dlatego będzie okazja to rozebrać, sprawdzić, jak jest zbudowane. Zresztą wypadałoby to rozebrać, żeby porządnie wcisnąć tą część na tą część. A tu mamy jakieś plastikowe podkładki plus wałek metalowy. Tutaj też jakaś podkładka. Sprężyna. A i tutaj mamy śrubę regulacyjną od sprężyny. To będzie wypadało wkleić na przykład na klej do gwintów. Dobra, mamy tego typu trzpienie. Od tej strony też są takie te śruby zabezpieczające.
Ups, ups, ups. A, dobra. Dobra, czyli tu mamy tulejki z kołnierzem. Tu też wypadałoby włożyć od tej strony. Górną część sztycy nabiłem na rurkę na takiej samej zasadzie, jak się nabija młotek na trzonek, czyli uderzając rurką o twarde podłoże. Do tego użyłem chińskiego kleju do gwintów i skończyły się moje problemy ze spadającym siodełkiem. Dobra, tak głęboko jest wkręcone, zanim w ogóle sprężyna się napnie. No już widać ślady zużycia.
Główne zalety względem takich prostych sprężynowych, no to jest zwiększony skok. Mniejszy skok tutaj przekłada się na większy skok siodełka. No a dwa, brak ruchów na boki, bo w tamtych jednak są większe luzy i siodełko delikatnie chodzi na boki.